Cześć, zapraszam na unboxing zegarka Casio GShock GA-110GB-1A. W zegarku mamy cztery funkcje: alarm, stoper, timer i strefy czasowe. Przejdźmy do rozpakowywania. Pierwszy dokument to karteczka z informacją o serwisowaniu zegarka. Trzyletnia gwarancja z możliwością przedłużenia o następne 3 lata i instrukcja obsługi w polskim języku. Tekturowe, czarne, kwadratowe pudełko, na środku logo marki i informację, że zegarek posiada wodoszczelność 200 metrów. W środku, na pierwszym planie, podstawka do zegarka. Musimy ją złożyć zgodnie tutaj z instrukcją. Książeczkę z instrukcją obsługi w różnych językach. Karteczkę reklamową i ulotkę, która informuje nas, żebyśmy nie wyrzucali zegarka z spożywczymi odpadami, tylko do odpowiedniego pojemnika. Na dole mamy puszkę, czarna, stalowa. Na pewno może pełnić funkcję schowka, kiedy nie będziemy używać zegarka, ponieważ wygląda naprawdę świetnie.
No i przechodzimy do zegarka. Mechanizm kwarcowy japoński, zasilany baterią, szkło mineralne, koperta średnica 51 mm. Zegarek w większości wykonany z wysokiej jakości tworzywa sztucznego, boki dokręcane śrubami, pasek gumowy, zapięcie klasyczne, ze stali szlachetnej, pozłacane. Tarcza również posiada pozłacane elementy. Ze stali szlachetnej mamy dekiel dokręcany śrubami, prawie cały wygrawerowany w napisach producenta. Metka z referencją zegarka, informacją o numerze instrukcji. Przejdźmy do funkcji. Funkcja, którą używamy cały czas, jest to czas i data. Dolnym guzikiem po prawej stronie możemy zmienić na format miesiąc, dzień. Dolnym guzikiem po lewej stronie przechodzimy do następnej funkcji. Pierwszą funkcją jest stoper. Odpalamy dolnym guzikiem po prawej stronie, zatrzymujemy tym samym guzikiem, resetujemy lewym guzikiem u góry. Drugą funkcją jest timer. I tak samo jak w przypadku stopera. Odpalamy dolnym guzikiem po prawej stronie, zatrzymujemy tym samym guzikiem i resetujemy lewym guzikiem u góry. Trzecią funkcją jest strefa czasowa. Musimy ją ustawić, by mieć dobry czas. Prawym guzikiem na dole wyszukujemy swojej strefy czasowej. Czwarta funkcja to alarm, a piątą na siłę możemy nazwać podświetleniem tarczy, przyciskając prawy guzik u góry. Tak prezentuje się na nadgarstku 18 cm. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam, cześć.